Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony MarekChudzik. Jestem coachem, trenerem, mentorem i bardzo interesuję się zagadnieniami intuicji, szóstego zmysłu, a więc takimi sprawami, można powiedzieć, parapsychicznymi. Tak, w związku z tym postanowiłem utworzyć kanał, który teraz oglądacie, Intuicja Prawdą Rzeczywistości, żeby wykorzystać te właśnie moje umiejętności wszystkie do pomagania szczególnie tym, którzy odczuwają samotność jako coś negatywnego, trudnego, coś z czym chcą się uporać. Pomysł miałem taki, aby te audycje robić na żywo, przekazywać w nich informacje dla jakiejś osoby, którą uda mi się poczuć, której energię uda mi się poczuć. No i tutaj jakiś wybór. Zrobiłem taką może metodę takiej intencji, że będzie to ktoś z podznaku zodiaku, albo mężczyzna, albo kobieta i w przeciągu 30 dni, która trafi na ten film, żeby jak najwięcej dla siebie dobrego złapać i wynieść. Tak, zapraszam Was też na stronę moją coachrelacji.pl, gdzie więcej dowiecie się o moich metodach. No a teraz sedno mojego programu. Dzisiaj spróbuję poczuć jakiegoś mężczyznę spod znaku bliźniąt, który właśnie w tym momencie odczuwa dość negatywnie, trudno, jako coś ciężkiego, utrudniającego, blokującego szczęście. Odczuwa samotność, ją tak dyskomfortowo, chce coś z tym zrobić, poszukuje na nią rozwiązań, pomysłów i w ciągu 30 dni trafi na ten film, żeby coś dobrego dla siebie wynieść. Mężczyzna bliźnięta i jego samotność. Co dla niego? Mężczyzna bliźnięta i jego samotność. Mężczyzna bliźnięta i jego samotność. Mężczyzna bliźnięta i jego samotność. Coś mi się... Mężczyzna bliźnięta i jego samotność. Mężczyzna spod znaku bliźniąt i jego samotność.
Co tu wypadło? Mężczyzna bliźnięta i jego samotność. Co ja tu czuję? Daj poczuć, daj dotknąć. Co to jest? Mężczyzna bliźnięta i jego samotność. Mężczyzna bliźnięta i jego samotność. Mężczyzna bliźnięta i jego samotność. Dobra. O. Co tu będzie? Co ja tu czuję? Co ja tu czuję? Na razie nic nie czuję. Mężczyzna bliźnięta i jego samotność. Daj poczuć. Co to jest? Daj poczuć. Mam wrażenie, że nic nie wiesz. Masz takie poczucie, że wszystko zostało przed tobą zakryte i w ogóle nie masz pojęcia, o co chodzi. Nie wiesz, co w ogóle się dzieje i wszędzie dookoła ciebie, no właśnie, wszędzie dookoła ciebie, wszędzie dookoła ciebie, niby są ludzie, ale ich nie ma. Nie wiem, czujesz się odrzucony. Czujesz się odrzucony i to jest wielka zagadka dla ciebie, bo tak nie bardzo wiesz, o co chodzi. I praca mi się kojarzy.
Coś w pracy. No i przez to w ogóle całe życie uważasz za, że ci się nie układa. O, ale o co tu chodzi? Zobaczmy. Tak. A tu co znowu ja czuję? Tak, tak jak powiedziałem, to jest wielka tajemnica. O co chodzi tym ludziom, czemu ich koło ciebie nie ma i jak zrobić, żeby oni się pojawili. Wszędzie wyszły karty z relacjami. Jak zrobić, żeby w pracy było teraz przyjemnie w tych okolicznościach? Takie pytanie mi przyszło. I taka twoja potrzeba, żeby w tym życiu ogólnie było miło, fajnie i żeby ci ludzie byli, żeby to była sympatia i żeby coś się działo. No dobrze, ale no co w związku z tym? Co w związku z tym? To już zostawię. Co w związku z tym? No bo to na razie mam co w związku z tym, co dla ciebie? No właśnie. Ta karty związane z pomocą dość często wypadają podczas tych rozkładów o samotności, bo wszędzie wychodzi na to, że potrzebne jest takie wsparcie i tobie też jest potrzebne wsparcie, tak jakbyś sam był przyblokowany na rozwiązania i potrzebował czegoś więcej w kontekście rozwiązań. No i tą pomoc może być różna. No. Ja to zawsze mówię, albo coachingowa, albo psychoterapeutyczna. Można zacząć najpierw od coachingowej, przyjrzeć się w ogóle, o co chodzi, bo być może tylko kilka sesji wystarczy, żeby pójść dalej, bo w psychoterapeutycznej to już raczej zalecałbym tak od 12 sesji wzwyż, że jeszcze zależy w jakim nurcie i w ogóle to jest sprawa złożona. Ła! To zobaczmy, co tu jeszcze. No właśnie.
A co ja tu czuję? A co ja tu czuję? Znowu zdobywanie jakiejś wiedzy, informacji, bardziej bym powiedział na swój temat i temat okoliczności, w których jesteś. No i też wyjście trochę z tego stanu, tylko to znowu mi się kojarzy z tą pomocą, bo być może jakby ta samotność, którą masz, to jest zrobiona przez ciebie samego sobie w głowie. No tu wszędzie widać zastanowienie twoje, co jest nie tak, o co chodzi. No i to jest dobry kierunek, tylko no zamiast, znaczy skończ gdybać i dłubać to w swojej głowie, tylko teraz potrzebne ci jest coś, żeby z zewnątrz to dłubanie pchnąć do przodu i żeby ono przyniosło sens, bo jak będziesz sam sobie tak siedział w tym i się kisił, no to sorry, no. To tak nie bardzo. Czyli dla ciebie to dalej nie wstawiam, bo to jest kwestia później złożona, czy podejmiesz się takiej pracy, czy się nie podejmiesz i co tam wypracujesz i to będą dopiero kolejne jakieś tam zmiany i sukcesy i to, co będzie możliwe. Także później po tej pracy ewentualnie znowu, ale teraz to nie ma co patrzeć. Więc dla ciebie jest praca, poproś o pomoc specjalistę. Dziękuję bardzo. No właśnie, mój drogi, moi drodzy, prośba do ciebie i do wszystkich. Subskrybujcie mój kanał, dawajcie lajki, jakieś komentarze. Możecie też przysyłać do mnie te pytania, też na live'ie, albo w jakimś mailu, czy w komunikacji przez social media. Odpowiem, ustosunkuję się. Niech te moje audycje nabiorą takiego więcej życia. To raz, a dwa, niech dzięki waszym lajkom, subskrypcjom ten kanał będzie mógł docierać do większej ilości osób, może do tej właśnie, z którą dzisiaj się połączyłem, którą dzisiaj poczułem. I to też w takiej podzięce dla mnie, dla tego czasu, jaki poświęcam, dla tej energii, jaką poświęcam, no i też dla tych, którzy kiedyś z tego skorzystają. Dziękuję. Zapraszam na moją stronę coachrelacji.pl. Mówił do Was MarekChudzik. Program Intuicja Prawdą Rzeczywistości. Cześć.